Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj będą kolejne przygody. Odwiedziła mnie dzisiaj ekipa ze Zbąszynia. Szykujemy się powoli do startu, prawda?
Będziemy F I zgłaszać, czy nie?
Zaraz będziemy, już zaraz zgłosimy. Szykujemy się powoli do startu, ale co najlepsze, ta ekipa zostaje ze mną do niedzieli. Plan jest taki, że jutro wybieramy się do Szczecina e, i jeszcze w niedzielę będziemy latać. Ale to jak się uda, to zobaczycie zaraz na filmie. Dobra, my się szykujemy. No i pierwszy bocian w górze, bocian w górze! Pięknie, Radek. Po raz pierwszy Radek leci nad Chojnę. I takich ludzi z pasją to ja lubię. Franek mi latał między nami modelem. Jak widać, radzi sobie naprawdę świetnie. Ale to cichutkie. Fajne. Mega te. Teraz jeszcze Kacper. Chyba też będzie latał, coś mi się wydaje. Przyjechał, żeby skrzydełko podnieść. No to co, Kacper? Próbuj, fajnie wieje, więc myślę, że się uda. Dawaj. Mocniej, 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 z całej siły, dawaj, dawaj. Poszło bokiem, ale to nic. Ale to nic, nie? Jeszcze jedna próba? Dobra, odkładam telefon. Jaka gracja!
To było to!
I jak tam, panie kapitanie? Jak nad...
No, obleciałem Chojną, zdobyłem twoją królewską Chojną i udało mi Chojnę, Chojnę.
Chojnę, Chojnę, królewska Chojna. <laughs> Na...
E, było fajnie, trochę woziło, no bo taki dzisiaj warun mamy, ale ogólnie git.
Ale myślę, że rano będzie znośniej.
Jutro powtórka.
Okej. Kolejne lądowania.
Co to za tańce? <laughs>
Chciałem obrócić skrzydło, ale nie dał rady.
No, ja też.
Ale git było.
Git było. Wiecie, jak jest duża przestrzeń, nawet jak szarpie, to da się, nie? Po, no.
No, tu jest rewelacja. Lepiej jak w Lesznie.
Więcej przestrzeni?
Nie ma rotorów i większe.
No i Seba na dole, Seba na dole. Uważaj, bo tu ziemniaki zasadziłem. <laughs> Ty, tu, tu na ziemniaki zasadziłem.
Koniec kadru.
Panie kapitanie, tutaj wylądowali ziemniaki.
Teraz będą lepiej rosły.
<laughs> Dokładnie, ubite będą. <laughs> No i obudzili mnie w sobotę przed wschodem słońca te łobuzy. Szykujemy się do startu i ruszamy. O. <laughs> Czekam, aż tam się słoneczko pojawi i ruszamy na przelot. Jak to fajnie wygląda, jak się panowie przypinają,
Peją.
szpeją, sprawdzają. Jakieś wiatraki na, na plecy zakładają. O co to chodzi?
Wiatru nie ma. To trochę podmuchamy.
No właśnie. Start będzie, no, widowiskowy. Profesjonalista. Nie ma to tamto. A teraz Darek. Mocniej, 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 mocniej. Pójdzie. Pięknie. Ale kręci ten wiatr nieszczęsny. Chłopaków zabrałem na przelot nad najbardziej charakterystyczne miejsca mojego regionu. Między innymi był to most w Siekierkach, który jest aktualnie ścieżką rowerową łączącą Polskę z Niemcami. Przeleciliśmy również nad miejscem najbardziej na zachód w Polsce. Piloci ze Zbąszynia zobaczyli również górę Czcibora.
Kapliczkę na wzgórzu oraz jeszcze parę innych ciekawych miejsc. Na powrocie u góry było już bardzo gorąco. Piloci, a pochwalicie się w komentarzu, jaki preferujecie sposób na wytracanie wysokości? Ja lubię różne sposoby, ale tutaj możecie zaobserwować spiralę asymetryczną. Jak sama nazwa wskazuje, polega ona na niesymetrycznej spirali. Tak jak tutaj możecie zaobserwować, dokręcam zakręt, popuszczam. Dokręcam, popuszczam. Bardzo fajny sposób na wytracanie wysokości. I po chwili można już lądować. No, trzyma. Trzyma. <laughs> Nasze tereny, jak się podobały?
Twoje tereny, bym powiedział, są niesamowite, a w ogóle lot z przewodnikiem to jest nie na łeb. Lecisz, ci pokazuję, zobacz tam, tam sobie zrób zdjęcia. Tu mieszkałem, a tam będziemy lądować.
<laughs>
To jest po prostu sama przyjemność. A pogoda dzisiaj taka była, naprawdę taka.
No jak to. No, będzie, bo jeszcze dzisiaj wieczorem Szczecin.
O yeah!
Lecimy nad Szczecin.
Będzie. Lecimy na Szczecin po naszemu.
No, panie Sebastianie, opowiadaj.
Zawsze ci kończę kadr.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Ładnym zamknięciem przed kamerą.
I jak te nasze tereny?
Bardzo piękne, pofalowane.
Zróżnicowane, no powalowane, nie? Zróżnicowane, trochę wody, trochę lasów, trochę pól.
Trochę wody, trochę lasu.
Wszystkiego. Szkoda, że już tak trzepało, bo byśmy zeszli właśnie jeszcze na te górki, dolinki, no ale to nie jest pogoda na dzisiaj.
Jest co zwiedzać.
Ale jeszcze zrobimy może.
Przyjdzie czas i na to.
Przyjdzie czas.
Dzięki.
Dzięki. Napatrzył się na pielgrzymkę, która idzie i... <laughs> Z kolankiem, z kolankiem.
Tereny super.
Jak, Darku? Tereny super?
Rewelacyjne.
Zróżnicowanie fajne, co?
O Jezu, super, naprawdę warto przyjechać, polatać, zwiedzić.
To mi się też właśnie... Ale jaki dzisiaj był kontrast yy, wiatru, nie? Jaka różnica była wyżej, niżej.
Różnica kolosalna.
No i temperatura była też taka naprawdę...
No temperatura jak, a tam było strasznie zimno za lasem.
Tak. A później nagle gorąco, jakbyś wszedł do, nie wiem, do jakiejś parówy. <laughs> No.
Super, rewelacyjnie, naprawdę.
Dobra, narka. Po porannych lotach przetransportowaliśmy się do Szczecina na Flyday. <laughs> Ale o tym w następnym odcinku.
A w niedzielę...
I rower, Darusia, dajesz.
A w niedzielę parabike.
Tylko szybko, bo czas ucieka.
Zaczynamy od rowerów. Dokładnie czterdzieści stopni, Cedynia czeka.
Młodego chłopca.
Jedziemy na rower, a później będziemy latać, ognicho i tak dalej.
Jeszcze raz.
Także ruszamy.
I rower.
Tu już można jechać.
Tak. A to jest nasyp kolejowy.
I co? Tak, tak idziesz do Niedziela?
Dwa jeden.
Ej, oszuści, a co wy zabraliście ze sobą? Przecież to miała być wycieczka na rowerach, a nie...
Nie jest nasze zwierzę.
Co to jest? Bawół tybetański?
Bizon, bawo.
<laughs> Uff, ale smali. No ale nic, jedziemy dalej. Ta ekipa ze Zbąszynia to jest ogarnięta. Kapeć, ale mają wszystko. Łatki, pompki. Także jak ktoś chce... <laughs> O, szprej.
Ale musimy zobaczyć, jaka dziura jest.
Jakbyście kiedyś robili jakieś wycieczki rowerowe i nie tylko rowerowe, bo nawet z lataniem, bo przecież Radosław se radzi ze wszystkim.
I Dariusz?
I Dariusz. Bierzcie ich chłopaków. Pięć minut minęło i jeszcze dwie i lecimy dalej. A raczej jedziemy. A nie wierzyli, jak im mówiłem, że tu jest naprawdę pięknie.
Cię zabiję.
<laughs> Co się dzieje?
Jeszcze raz taki numer.
<laughs> Słuchaj. Dobra, chodźmy na górę. Czy, czy masz lęk wysokości? Ja bym szedł, ale się boję tej wysokości. <laughs> Co, bociana skrzydełko boli, nie wszedł?
Tak, nóżka go boli, a na jednej, wiesz, bociany na jednej nodze stoją.
A Darek, nóżka. <laughs> A Darek wszedł i zobaczy sobie fajnie Cedynię z góry i cały polder.
I tak go właśnie zabolało.
Tam lubię latać.
Właśnie się zastanawiałem, co
Tam lubię latać, tam jest płasko. Nie ma linii wysokiego napięcia, można fajnie się pobawić nad polami. A w tle Odra. No i powróciliśmy z tych rowerków. Przetransportowaliśmy się do Chojny, a tu już ekipa w gotowości. Czekamy, aż wiatr się uspokoi i łogień do góry.
Lądowaj, człowieku! Lądowaj! <laughs> Jest nasz Damiano! Jak Feniks z popiołów. Dzisiaj już nocka bez spania. <laughs> Już O L X zaraz będzie. Gdzie są jakieś napędy do kupienia? <laughs> No, niestety pogoda nie siadła na tyle, żeby dało się fajnie polatać, ale no, chwilka zrobiona. No i zakończyliśmy weekend. Brygada się powoli zaczęła rozjeżdżać. Szybko już ciemno, niestety. I uciekamy do domku. To był dobry weekend, fajne latanko.